Paulina Sykut-Jeżyna, witam Państwa, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby nad Polskę dotrze front atmosferyczny łączący dwa układy niskiego ciśnienia. Przyniesie on nam chmury i opady deszczu prawie w całym kraju. Z zachodu i południowego zachodu zacznie do nas napływać cieplejsze i wilgotne powietrze. I ta noc rzeczywiście dość ciepła na zachodzie i północnym zachodzie. Tam temperatura nawet do ośmiu stopni, ale więcej chmur i możliwe opady deszczu. Na pozostałym obszarze wręcz bezchmurne niebo, ale znacznie chłodniej. Zero na termometrach w centrum, minus jeden stopień w Białymstoku. Południe kraju to temperatura nawet do minus dwóch, minus pięciu stopni, wiatr umiarkowany i słaby. Warunki na drogach nocą trudne tam, gdzie opady, czyli Polska północno-zachodnia. Proszę uważać, tam drogi mogą być miejscami śliskie. I oto wędrujący front atmosferyczny nad Polską. Poranek jeszcze w wielu miejscach pogodny, ale druga część dnia prawie w całym kraju pochmurna i mokra. Frontowe chmury nie dotrą tylko nad wschodnie rejony naszego kraju. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce temperatura maksymalna od ośmiu do dziesięciu stopni, opady deszczu na wschodzie i południu regionu, wiatr zachodni umiarkowany. Północny wschód kraju początkowo pogodnie, a w drugiej części dnia opady deszczu na północy regionu, na Mazowszu, bez opadów Białystok, a temperatura maksymalna od sześciu do ośmiu stopni. Lubelszczyzna, Podkarpacie, tutaj pogodnie do końca dnia, ale na zachodzie regionu będą się pojawiać opady deszczu. Temperatura do siedmiu stopni. Dolny Górny Śląsk i ziemia lubuska od sześciu do dziewięciu stopni, pochmurno i deszczowo w całym regionie, a warunki na drogach trudne na jutro, bo śliskie drogi prawie w całym kraju. Jazdę utrudniać będą opady deszczu. Proszę uważać, tym bardziej, że pogoda będzie miała negatywny wpływ na nasze samopoczucie. Możemy czuć senność, znużenie, mieć kłopoty z koncentracją. Biomet obojętny wyłącznie na południowym wschodzie, a odczuwalna temperatura nieco niższa od tej na termometrach. Wiatr umiarkowany na jutro, ale środa już spokojna i pogodna, od sześciu do ośmiu stopni, a dziewięć stopni na Podkarpaciu. Czwartek mokry w całym kraju z temperaturą od czterech do sześciu, ośmiu stopni, ciśnienie tysiąc jeden hektopaskali. Kolejne dni, w piątek rozpogodzi się na zachodzie, ale w sobotę już w całym kraju. Niedziela pogodna z temperaturą od czterech do sześciu stopni, ciśnienie w dół. Sprawdzamy jakość powietrza. O poranku w całym kraju była dobra i bardzo dobra. A tak sytuacja wygląda teraz. Więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia.